Kyrie eleison.
6 grudnia wspominamy błogosławionego Jana Schefflera, biskupa i męczennika. Jan urodził się 29 października 1887 roku w Kelmend w okręgu Satu Mare na terenie Austro-Węgier. Był potomkiem Niemców, którzy przed laty przybyli na Węgry. Był drugim dzieckiem z 10 ubogich, pobożnych rodziców. Szkołę podstawową ukończył w rodzinnej miejscowości. Od dziecka pragnął być księdzem, a w odkryciu i pielęgnowaniu budzącego się powołania pomagał mu ksiądz proboszcz z rodzinnej parafii. Naukę kontynuował w Satu Mare, w mieście na terenie dzisiejszej północnej Rumunii. Jezuici, którzy prowadzili liceum, zapewnili mu naukę i wyżywienie, a mieszkanie kościelne z miejscowej katedry. Uzyskał najlepsze wyniki w nauce. W seminarium był też najlepszym studentem. Święcenia kapłańskie przyjął 6 lipca 1910 roku. Krótko pracował jako duszpasterz. Jeszcze tego samego roku został wysłany na studia do Rzymu. Po 2 latach skończył z wyróżnieniem prawo kanoniczne. Po powrocie do kraju w diecezji Satu Mare podjął przede wszystkim pracę dydaktyczną. Sam wykładał, a także założył kilka szkół średnich i troszczył się o dobry poziom nauczania. Przez kilka lat pracował też w seminarium. Był cenionym kaznodzieją i spowiednikiem. Uczestniczył w 3 kongresach eucharystycznych w Chicago, Kartaginie i Dublinie. Dużo pisał, organizował pielgrzymki do różnych sanktuariów. 26 marca 1942 roku papież Pius XII mianował go biskupem diecezji w mieście Satu Mare. Święcenia biskupie przyjął 17 maja tegoż roku. Jego zawołanie biskupie brzmiało, aby byli jedno. Były to słowa prorocze, ponieważ Jan bronił jedności Kościoła w czasie II wojny światowej, jeszcze bardziej po jej zakończeniu, gdy władze komunistyczne zmuszały go do zerwania jedności ze Stolicą Apostolską. Wtedy powiedział zdecydowane nie mogę. Na reperkusje ze strony władz komunistycznych nie musiał długo czekać. 17 września 1948 roku rząd rumuński zawiesił jego działalność i Jan nie mógł wykonywać posługi kapłańskiej i biskupiej. W 50 roku rząd odmówił mu też organizowania ruchu pokojowego, a 23 maja 1950 roku został wywieziony do obozu pracy przymusowej w Körösbánya.
19 marca 1952 roku aresztowano go i nadal przesłuchiwano w więzieniu w Bukareszcie. W czasie przesłuchań był torturowany, między innymi polewano go wrzącą wodą. Oskarżano go, jak wielu duchownych, o szpiegostwo i współpracę z Watykanem na rzecz obalenia systemu. Skazano go na karę śmierci, lecz wyroku nie wykonano ze względu na jego stan zdrowia. Przebywał krótko w kilku więzieniach. 12 listopada 1952 roku przewieziono go do strasznego więzienia w Żylawie. Jeden ze współwięźniów, Daniel Miżachry, zaświadczył, że zawsze był uprzejmy, cichy, pocieszał współwięźniów, a siły do znoszenia nieludzkich warunków czerpał z wiary. Zmarł w lochach więzienia 6 grudnia 1952 roku. Pochowany był w bezimiennej mogile. Miejsce to wskazał prawosławny kapelan więzienia, poruszony świętością biskupa męczennika. Jan Scheffler beatyfikowany był 3 lipca 2011 roku. Tego dnia papież Benedykt powiedział o nim: Łączę się w radości Kościoła w Rumunii, w szczególności owczarni diecezji Satu Mare, gdzie dziś Jan Scheffler jest beatyfikowany. Był biskupem tej diecezji i zginął śmiercią męczeńską w 1952 roku. Niech jego świadectwo zawsze podtrzymuje wiarę tych, którzy pamiętają go z miłością oraz przyszłych pokoleń. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, Ty dałeś swojemu ludowi jako przewodnika błogosławionego Jana Biskupa. Przez jego wstawiennictwo obdarz nas ojcowską miłością. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Elżbieto. Wszyscy święci, święte Boże, bądź nam miłościw.